Dzień dobry, Anna Dąbrowska, witam i zapraszam na zdarzenia. Proszę Państwa, jak Państwo widzą przede mną niebiesko, ale tydzień temu o autyzmie rozmawialiśmy, chociaż nasi goście autyzmem też się zajmują. W naszym studiu siostra Anuarita Ewa Tutka, dyrektor Ośrodka Rewalidacyjno-Wychowawczego w Puławach. Witam bardzo serdecznie, szczęść Boże.
Szczęść Boże, witam serdecznie.
I pani Angelika Tomasik, prezes zarządu Fundacji Benedyktyński Zakątek.
Witam.
Drogie panie, za 2 dni trzecia edycja już takiego biegu niebieskich aniołów, to się nazywa bieg z aniołem. I to jest bieg charytatywny, tak siostro?
Tak, niebieski.
Proszę opowiedzieć, bo zapraszamy wszystkich.
Tak, nie. Oczywiście zapraszamy wszystkich. Niebieski Bieg z Aniołem to już jest trzecia edycja. Tak niedawno, 2 lata temu rozpoczynałyśmy. Na bieg zgłosiło się wówczas 30 osób. My mówimy fajnie, przynajmniej 30 osób razem z nami chce biec i mówić o autyzmie, o osobach z autyzmem, o rodzinach, które mają dziecko z zaburzeniami autyzmu. I wtedy rozpoczęłyśmy. Dlaczego z aniołem, może powiem? Z aniołem dlatego, że dzieci te potrzebują szczególnej troski, potrzebują takiego anioła niebieskiego, ale też ziemskiego, który będzie razem z nimi, który będzie kierował, wspierał, pomagał. I to właśnie jest ten anioł, który przychyli trochę nieba.
Tak, ale to jest bieg charytatywny, bo podczas tego biegu zbierane będą pieniądze na platformę schodową dostosowaną do osób z niepełnosprawnościami, tak? I będą osoby muszą wpłacać, uczestnicy, tak? 20 zł dorośli, 10 zł dzieci, ale jeżeli ktoś by chciał wesprzeć, proszę Państwa, w inny sposób, to Benedyktyński Zakątek, wchodzimy na stronę i oczywiście tam wszelkie informacje są, bo na tą platformę, siostro, są zbierane pieniądze, tak?
Oczywiście. Tak, będziemy mieć takie schody, które łączą, ponieważ w ogóle benedyktyński zakątek to są 3 placówki edukacyjne. To jest specjalny ośrodek wychowawczy, to jest ośrodek rewalidacyjno-wychowawczy, to jest szkoła przysposabiająca do pracy. To są dzieci, które przychodzą na wczesne wspomaganie, to jest młodzież, która jest w programie Rehabilitacja 25+. I oni wszyscy potrzebują ułatwień, dostępności potrzebują. Mamy piękny plac zabaw, mamy piękne boisko.
Znaczy to my potrzebujemy, żeby to im stworzyć, bo żeby oni normalnie funkcjonowali na miarę swoich możliwości.
Ale oczywiście, oczywiście, dokładnie,
Dlatego też na przykład ta platforma schodowa jest potrzebna, prawda?
dokładnie. Będziemy mieć schody, potrzebujemy platformy, które pomogą im przemieszczać się pomiędzy placem zabaw a boiskiem. Jest to najłatwiejsza Najłatwiejsze ułatwienie, najlepsze ułatwienie po prostu dla nich też.
Pani Angeliko, Fundacja Benedyktyński Zakątek. Co wy takiego robicie, proszę powiedzieć?
No, my robimy dużo rzeczy, <laughs> wiele rzeczy. Naprawdę, zajmujemy się wsparciem osób z niepełnosprawnością, ale i bardzo mocno obejmujemy wsparcie ich rodzin. Angażujemy najbliższe społeczeństwo lokalne, ale i też te dalsze. Staramy się, żeby rodzice też mieli taki czas dla siebie, bo w tym momencie, kiedy przyprowadzają do nas dzieciaki czy młodzież, no często niektórzy rodzice wracają do domu, niektórzy gdzieś tam załatwiają sobie jakieś sprawy, ale też potrzebują, żeby spotkać się z innymi rodzicami, żeby porozmawiać, wesprzeć się razem. I dlatego też często organizujemy różne akcje dla rodziców. I tu nawet jeżeli mowa o niebieskim biegu, to nasi rodzice no, są takimi gospodarzami, tak, bo robimy to z nimi i dla nich. Wykonali ciasteczka. Ciasteczka oczywiście koloru niebieskiego. I to akurat są mydełka.
Ale to nie są ciasteczka. No właśnie.
Mydełka są wykonane przez naszych podopiecznych, ale też włączyliśmy rodziców, którzy piekli niebieskie ciasteczka.
Ale piękne.
Oczywiście też skupiliśmy się na formie anioła, czyli skrzydłach, i skupiliśmy się na formie puzli, więc to wszystko będzie można dostać, jak ktoś przyjdzie do nas na niebieski bieg.
No i oczywiście te fantastyczne zwierzaki, które z niebieskich też balonów.
Wszystko w kolorach właśnie niebieskich,
Tak, bo to niebieski bieg z aniołem, tak.
no ale też kolor niebieski, który charakterystyczny jest dla autyzmu. Niebieski, który jest kolorem takim najgłębszym, kolorem nieskończonym, a więc też bardzo łączy się z tą sferą taką niebieską i aniołami, ponieważ w naszym ośrodku też jest około 30 dzieci i młodzieży z zaburzeniami autyzmu. Stąd też chcemy edukować społeczeństwo, chcemy też mówić o tych osobach, o potrzebach tych osób i chcemy, żeby jak najwięcej osób przychodziło na ten niebieski bieg. Zapraszamy bardzo serdecznie.
No właśnie, to jeszcze takie szczegóły, no bo to jest 15 kwietnia o 10, tak? I gdzie mają się osoby zainteresowane zgłosić, przyjść? A proszę Państwa, warto, nawet nie biegnąc, bo tam jest taka fantastyczna atmosfera zawsze w Puławach, przy ulicy Kowalskiego 3, że to trzeba odwiedzać.
Dokładnie.
A jaka herbata i kawa dobra.
<laughs> Zapraszamy bardzo serdecznie. Myślę, że kawa i herbata się pewnie też znajdzie. Ulica doktora Kowalskiego 3, popularnie nazywana Benedyktyńskim Zakątkiem. Ja to tak zawsze mówię, że to jest za kościołem Bożego Miłosierdzia. Jest taka droga prowadząca prosto w las i widać właśnie taki duży, czerwony budynek. I środek lasu.
Bo to razem z Fundacją Bezmiar organizujecie, prawda, tak od początku ten niebieski bieg z aniołem.
Oczywiście, tak.
Ale ja chciałabym jeszcze wrócić do fundacji troszkę, bo pani mówi, no bo to nie skupiamy się dzisiaj na tym niebieskim biegu, ale przecież te Anioły Dobroci, macie taką piękną akcję, którą też Poszukujecie i wolontariuszy, i tych, którzy was będą wspierać, i tych, którzy wpłacą pieniądze, bo robicie fajne rzeczy dla tych dzieciaków, takie już trochę innowacyjne też.
Tak, no Anioły Dobroci to taka nasza charakterystyczna nazwa. Bardzo często jest tak już uświadamiana przez ludzi. Faktycznie dzięki ludziom, dzięki akcjom, dzięki wolontariuszom, dzięki darczyńcom udało nam się naprawdę zrobić bardzo dużo. Dostosowaliśmy sale dużo rehabilitacyjne. Mamy wyposażenie tak niezbędne do każdej niepełnosprawności, żeby mógł wspierać czy komunikacyjnie, czy fizycznie, czy ruchowo. No mamy jako jedyni w Puławach plac zabaw dostosowany do osób z niepełnosprawnością.
Przepiękny, tak.
Mamy boisko wielofunkcyjne, więc to są rzeczy, które bez tych ludzi...
Na który paraolimpiady jakie się odbywają, jakie zawody, nie?
Oczywiście. Już w czerwcu będzie kolejna paraolimpiada sportowa, na którą też bardzo serdecznie zapraszamy.
Tak.
No będziemy jeszcze się spotykać, mówić o tym. <laughs>
Tak, jest pełno, tak na tą chwilę jest pełno akcji, tak? Nieświęci grają w piłkę, gdzie nasze lokalne tutaj władze, ale i nielokalne, bo ostatnio i Bogdanka się do nas włączyła, grają dla nas, dla naszych dzieciaków, grają z naszymi dzieciakami, bo nasze dzieciaki im strzelały gole i to takie, że bramkarze
Wymiękali, oczywiście.
tak, oczywiście, wymiękali. Więc tych akcji jest u nas pełno, mniejszych, większych, no ale wszystko bez ludzi dobrych woli, bez aniołów dobroci, bez dobrych, tak.
Bez dobrych aniołów, prawda?
Bez aniołów dobroci po prostu się nie obędzie, także wszystkich tych, którzy chcą nas wspierać, chcą wspierać osoby z niepełnosprawnością i ich rodziny, zapraszamy jako wolontariuszy, jako aniołów dobroci. Teraz na wiosnę będziemy tworzyć, dalej kontynuować prace związane z ogrodem sensorycznym. Jest to bardzo ważne, ponieważ rozwija się u nas również hortiterapia, więc proszę zaglądać na naszą stronę, na stronę aniołydobroci.pl, ewentualnie na stronę Benedyktyński Zakątek.
Ja właśnie chciałam zapytać, skąd siostra ma tyle siły i energii, ale to siostra odpowie, no skąd?
Jesteśmy z wami.
No z góry, tak?
No oczywiście, <laughs> oczywiście, to tylko czerpie się z góry poprzez modlitwę i myślę, że tutaj jest też dużo osób, które po prostu też modlą się za nas, wspierają nas, każdy na swój sposób.
<laughs>
I oprócz tych osób, które wspierają nas w sposób materialny, są też takie osoby, które wspierają nas duchowo, modlitewnie, dzwonią, mówią, jesteśmy z wami, wspieramy was, jak możemy wam jeszcze pomóc. Więc niektóre osoby po prostu pomagają nam też organizacyjnie i to jest właśnie bardzo ważne. Pomagają, pokazują, gdzie ewentualnie możemy dotrzeć do jakichś projektów, gdzie możemy się postarać o, powiedzmy, o jakąś tam darowiznę.
I takiego kontaktu też szukamy i dzisiaj apelujemy, prawda?
Oczywiście.
Mhm.
I to jest dla nas po prostu bardzo ważne, jeżeli ktoś nas wesprze w takich rzeczach, które są ważne. My nie chcemy też, to nie jest na takiej zasadzie, że my wyciągamy gdzieś tam ręce i chcemy.
Tak, dawaj to tylko pieniądze, nie?
Oczywiście, my jesteśmy otwarte na współpracę z innymi fundacjami, stowarzyszeniami, różnymi innymi placówkami, które też zajmują się dziećmi czy młodzieżą z niepełnosprawnością.
Nie.
I jesteśmy chętne do tego, żeby organizować różnego rodzaju akcje czy kampanie społeczne na rzecz osób z niepełnosprawnością, ale też na rzecz osób właśnie z autyzmem.
Mhm. Siostro, bo też już pomagacie i macie pod opieką dzieci z Ukrainy, to też warto
Tak.
Tak, i pracuję.
dodać i przypomnieć o tym. O tym też mówiłyśmy, ale no nie może nie każdy ogląda, bo takim dzieciakom z niepełnosprawnościami no, w szczególnie trudnych sytuacjach też pomagacie i jesteście z nimi.
Mhm. Oprócz właśnie tego wsparcia takiego edukacyjnego, rehabilitacyjnego, wspieramy też w sposób materialny właśnie rodziny z Ukrainy, które przybyły tutaj do Polski, żeby ta rehabilitacja, żeby ta edukacja cały czas postępowała, dlatego że wiemy doskonale, że osoby niepełnosprawne czy z głębszą niepełnosprawnością nie są w stanie mieć zajęć online, jak to w dużej części odbywa się na Ukrainie.
Tak.
Więc my jesteśmy z tymi osobami, jesteśmy z rodzinami, wspieramy ich, bo naprawdę bardzo po prostu potrzebują czasem takich przyziemnych rzeczy jak podwiezienie matki z dzieckiem niepełnosprawnym do lekarza. Czasami no, zorganizowanie jakiegoś takiego materialnego też wsparcia, szczególnie teraz przed świętami, no, też była taka potrzeba, więc no, jesteśmy otwarci i do takiej współpracy też zachęcamy i zapraszamy.
Proszę Państwa, odwiedzajmy Puławy, a na pewno za 2 dni, 15 kwietnia o godzinie 10, ulica doktora Kowalskiego 3 w Puławach. Niebieski bieg z aniołem, bo wiadomo, kwiecień to światowy miesiąc wiedzy na temat autyzmu. Piękne nagrody, takie też medale są przygotowane dla uczestników.
Może ja powiem, nie? To...
I 15 sekund, Pani Angeliko.
Tak, mamy dużo atrakcji. Mamy atrakcje dla dzieci, będzie nasz słynny smalec, czyli dietetyczny smalec, będą różne formy. Można biec, można iść, można maszerować. Dla każdego po prostu znajdzie się coś. Tylko przyjdźcie do nas. Zapraszamy.
Przyjdźcie.
Zapraszamy.
Proszę Państwa, spotykamy się 15 kwietnia w Puławach. Dziękuję bardzo, siostra Anuarita Ewa Tutka, dyrektor Ośrodka Rewalidacyjno-Wychowawczego w Puławach, i pani Angelika Tomasik. Benedyktyński Zakątek były Państwa i moimi gośćmi.
<laughs> Tak, dziękujemy.
Dziękuję bardzo za rozmowę, Państwu
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo pani.
za uwagę i do zobaczenia w Puławach.